Właśnie minęła godzina dziewiętnasta.
No siemaneczko, moi drodzy, po krótkiej przerwie technicznej nagrywam już drugi raz y, ten fragment filmu, ponieważ y, film mi się skasował. Nie wiem, jak to się stało i dlaczego, z czym, po co, na co. Y, pewnie się zastanawiacie, po co ja siedzę w czapce. Hmm, jakby to powiedzieć, zrobiłem y, pewną rzecz, a mianowicie obciąłem się, kurde, na łyso, także widzicie, łyso, łyso mi jest. No, dlatego czapeczka musi być, łysym trzeba być. No, także czapeczka jest, kolokwialnie. A wracając do tematu, moi drodzy, dlaczego filmów na YouTubie pogadankowych yy, nie ma, że ja do was mówię przed kamerką, ponieważ yy, miałem zawirowania zawodowe, zmiana pracy, yy, zmieniłem pracę, teraz jestem w innej pracy. Druga sprawa to sprzęt techniczny, sprawy techniczne. Telefon mi się jeden rozwalił, muszę go naprawić, a go nie wiem, czy go naprawię, czy go się będzie w ogóle opłacać naprawiać. Może zainwestuję w kamerkę GoPro lub w kamerę cyfrową, taką zwykłą, bo teraz telefonem nagrywam Oppo A siedemnaście i na dwóch sprzętach na komputerze stacjonarnym padł mi system, niedawno go robiłem, naprawiałem, instalowałem od nowa system dwa razy już w, w, w miesiącu. No i jak na razie działa, jest wszystko ok. Na laptopie też to samo, ta, dlatego wszystko od nowa zrobione jest. No i co, moi drodzy? Yy, też yy, trze, czwarta sprawa z kolei, szykuje mi się przeprowadzka, bo się przeprowadzam. Yy, będę zmieniał, że tak powiem, siedzibę swoją, że tak powiem, swoje miejsce yy, pobytu, ale będę oczywiście w Gdyni, bo jakby to powiedzieć, mam, yy, mam na oku przeprowadzkę, tak, bo się przeprowadzam. Sceptycznie do tego podchodzę, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze, że sobie jakoś poradzę. Yy, I taka, taka sprawa zdrowotna. Też nie było filmików, ponieważ niestety, jakby to powiedzieć, Nie chciało mi się nagrywać, nie miałem weny, załamanie nerwowe miałem, psychicznie się źle czułem, fizycznie też, bo po prostu sprawy neurologiczne się odezwały. No i psychicznie się źle czuję, bo mam, jakby to powiedzieć, nerwicę, depresję z nerwicą mi się pojawiła, e, się nasiliła przez sytuacje, które miały miejsce ostatnio, właśnie związane z pewnymi sytuacjami. No ale cóż, bywało lepiej. Dlatego niestety, jak to mówią, trzeba, trzeba, a nawet nie, można, a nawet trzeba się odciąć od osób, które są toksyczne, które po prostu, jakby to powiedzieć, oddziaływują źle na człowieka. Trzeba się odciąć od osób, które mają zły wpływ na, na osoby, yy, które są wrażliwe, które są niepełnosprawne, które są po prostu inaczej, mają y, tok myślenia ukształtowany i tak dalej. Dlatego też postanowiłem zrobić selekcję znajomych na Facebooku, na Instagramie, czy w życiu osobistym, prywatnym na, w realu. Dlatego też mało się udzielam na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie też, jak zauważyliście. Niestety niektórzy ludzie zawiedli moją osobę. Nie, nie jestem taki ufny jak kiedyś. No i niestety mało co się odzywam. Tym osobom, które mnie wspierają, to ja dziękuję bardzo serdecznie. I też również mam nadzieję, że na nowym miejscu, gdzie będę przebywał, będzie dobrze. No, że, będzie, że będą częstsze filmiki na YouTubie. A to dlatego też właśnie zobaczymy, jak to, moi drodzy, będzie. No niestety, nie ma to jak yy, umówić się do psychiatry, do lekarza. Teraz będę stawał na komisję lekarską, także też filmików jako takich nie będzie, bo będę sprawę załatwiał z lekarzami. No i zobaczymy, moi drodzy. Niestety, jak to mówią, trzeba pozałatwiać sprawy, żeby wszystko było dobrze. I pozdrawiam tych, yy, którzy mnie oglądają, subskrybują. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Zapraszam również na Instagrama. A jeżeli chodzi o kanał Podróże Vlog, no to na tym kanale zastanawiam się, czy by ten kanał, kurde, mać nie zamknąć, że tak powiem. Bo niestety ja bardziej stricte siedzę na kanale Przemyślenia Vlog niż na kanale Podróże Vlog i może w tym tygodniu właśnie wrzucę filmik informujący na kanał Podróże Vlog, że no niestety ten kanał zostanie zamknięty. Także moi drodzy, z przykrością stwierdzam, iż kanał na YouTubie Podróże Vlog zostaje zamknięty dożywotnio lub tymczasowo. Może coś się skleci na, film, na filmach, zobaczymy. Na razie na tym kanale Podróże Vlog nic nie będę wrzucał, bo nie ma już tego sensu. Bo po co mam wrzucać o Gdyni filmiki z autobusów, z czytania y, przystanków, po co? Jak to się mało co ogląda. Ale miejmy nadzieję, że no zobaczymy, jak to będzie. Także teraz, moi drodzy, yy, część pogadankowa się skończyła. Zapraszam Was na spacer w słoneczną pogodę i też sobie pogadamy na różne tematy. Trzymajcie się i do zobaczenia, moi drodzy. Na razie, cześć.
Właśnie minęła godzina dwudziesta. Nie żyjemy obok, nie trwamy poza. Wszystko w nas się zawiera, a my zawieramy się w, we wszystkim. Być z kimś, nie chcę być z kimś, kto ze mną wytrzymuje. Chcę być z kimś, kto nie może beze mnie wytrzymać. Nie chcę być z kimś, kto potrafi żyć ze mną, lecz z kimś, kto nie potrafi żyć beze mnie. Dojrzałem do tego, by przestać biegać za tymi, którzy postanowili sobie mnie odpuścić. Dojrzałem do tego, by zrozumieć, że kiedy jest się dla wszystkich, to tak naprawdę nie jest się dla nikogo. Więc czas swój i uwagę kieruję w stronę tych, którzy to samo czują w stosunku do mnie i wiem, że tego chcą. Dojrzałem, by zniknąć z miejsc, gdzie ludzie po pojawiają się najczęściej tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują, gdy jest im wygodnie, gdy wszystko układa się po ich myśli, gdy im się nadskakuje i, przyta- i przytakuje. Dojrzałem, po bo w końcu każdy bez względu na wiek dojrzewa do podjęcia pewnych kroków. Dojrzałem i jestem wdzięczny, że wokół mnie za- zrobiło się tyle przestrzeni, a jednocześnie, że tyle przestrzeni jest dla innych, tych, których, tych, którzy naprawdę chcą wypełnić ją swoją obecnością. Nie pozwól, aby toksyczność lub złośliwość innych cię powstrzymały. Traktuj je jak narzędzie, które pomogą ci ulepszyć swoje umiejętności i wytrwale kierują cię do twojego celu. Pozdrawiam.
Gapimy się w telefony zamiast w oczy, patrzymy w życie innych zamiast w głąb siebie, za dużo narzekamy, za mało doceniamy, wolimy ob- obgadywać zamiast wysłuchać. Mówimy, że ten świat jest i ludzie są źli, a ten świat przecież to my. Jeśli zaboli, jest za mocne, to przepraszam, ale każdy z nas, i mówię również o sobie, choć po trochu taki w swoim życiu był. Każdemu, bo nikt nie jest idealny i nigdy nie będzie. Krytyka z, os- z osób, o których nic nie wiecie, nie znacie, a jeśli nawet za ich wygląd, problemy, sytuację, podejście do życia, czy pozycję, jaką zajmują w społeczeństwie, łatwo przychodzi komuś oceniać. Ktoś was minie na ulicy, coś przy, przykuje waszą uwagę i się zaczyna spoglądanie, szeptanie, obgadywanie. Gdzie w tym momencie podziewa się tolerancja i szacunek? Bądźcie wyrozumiali dla różnego od was człowieka. Szanujcie poglądy, zdanie i upodobania, zachowując swoją indywidualność, choćby były całkowicie odmienne od waszych albo zupełnie z nimi sprzeczne. Jeśli jednak nie dajecie rady się powstrzymać i macie silną potrzebę skrytykować kogokolwiek, stańcie przed lustrem i do dzieła. Cała, całą, cała uwaga skupiona jest przez ciebie na tobie.
Kiedy ufasz ślepo jakiejś osobie, możesz uzyskać dwa rezultaty: osobę na całe życie albo lekcję na całe życie.
W życiu przychodzi czas, w którym należy zamknąć pewne rozdziały, mimo że pewne wydarzenia odcisnęły swoje piętno i pozostaną gdzieś na zawsze w naszej głowie. Trzeba też zapisane przez kogoś kartki raz na zawsze zamknąć i nie chodzi o to, czy sprawia to ból, czy już dawno mamy to za sobą. Po prostu nie warto myśleć i wspominać kogoś, kto zwyczajnie nie zasługuje na to, aby poświęcić mu choćby wiele naszego czasu. Tworzenie własnej historii może być trudnym zdaniem, zadaniem, ale i tak jest to łatwiejsze niż ciągła ucieczka. Uznanie własnej słabości jest ryzykowne, ale mniej niebezpieczne niż wyrze- wyrzeczenie się miłości, poczucia przynależności i radości tych doświadczeń, które sprawiają, że jesteśmy bardziej podo- podatni na ciosy, tylko jeśli wystarcza nam odwagi, by zbadać ciemność, potrafimy odkryć nieskończoną, nieskończoną moc światła. Nie bój się zacząć od nowa, tym razem nie zaczniesz od zera, zaczniesz od doświadczenia. Życie sprawia, że spotykasz ludzi, których chcesz spotkać. Życie daje ci ludzi, którzy muszą ci pomóc, zranić cię, pokochać, opuścić i sprawić, że staniesz się osobą,
którą masz się stać. Dzisiejszy świat jest tak sztuczny, każdy żyje dla siebie, a przecież, aby być szczęśliwym, trzeba przede wszystkim żyć dla kogoś. Twoje życie ruszy do przodu, gdy oddalisz się od osób, które ciągną cię w tył. Trzy zasady życiowe. Ucz się na błędach, nie przejmuj się tym, co mówią inni, bądź szczęśliwym człowiekiem.
Każda nienawiść jest zniewoleniem dla tego, kto nienawidzi. Tyle niepotrzebnych słów między nami, a dobrze wiemy, że też potrafią ranić. Przecież nie chcemy się od siebie oddalać, a nici porozumienia zaczynają się palić. Marzy nam się świat jak z bajki, w którym jest pięknie kolorowo, by zapomnieć o złych wydarzeniach w życiu. Życie pisze różne scenariusze. Nasze życie to książka, a my to pisarze. To my piszemy o sobie książkę pod tytułem Moja biografia. Nie ma nic stałego oprócz zmiany. Nie rób nic na siłę. Jeśli ta relacja nie jest szczera, to i tak nie przetrwa próby czasu. Jeśli druga osoba ma ciągle wymówki i wiecznie przesuwa cię na drugi plan, to musisz zrozumieć, że z tej mąki chleba nie będzie i zrozum w końcu, że zasługujesz na kogoś, dla kogo będziesz ważny, ważna, kto będzie o ciebie walczył, kto będzie chciał spędzić przy tobie czas, dla kogo ważny, ważna będzie twój uśmiech i twoje dobre samopoczucie. Tylko dla takiej osoby warto się poświęcać, na taką postawić, trwać przy kimś, dla kogo również będziesz ważną osobą. Jeśli masz przy sobie kogoś, kto taki nie jest, to najlepiej dać mu odejść. Relacja bez przyszłości musi się skończyć, by móc otworzyć się na coś nowego. Ty też zasługujesz, by ktoś się o ciebie starał. Wiele ludzi ma tak, że nie zna ciebie, a już ciebie nie lubi. Nie wiedząc o tobie nic, tylko słysząc od innych ludzi ocenia twoją osobę. Nawet nie myśli o tym, aby cię lepiej poznać. Czy naprawdę tak jest, jak mówią inni? Kiedyś może zdarzyć się tak, że to akurat ty pomożesz tej osobie, która nie znając ciebie, oceniła cię. Człowiek człowiekowi jest potrzebny. Nieważne jacy byśmy nie byli, to człowiek człowiekowi jest potrzebny w każdym etapie życia, od narodzin aż po grób. Nie znamy dnia ani godziny, niekiedy ktoś odejdzie do wieczności. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Dziś chcę podziękować wszystkim ludziom, którzy mnie skrzywdzili, tym, którzy mnie rozczarowali i zawiedli. Dziękuję za otwarcie mi oczu, czego nie chcę i nie toleruję w moim życiu. Dziś dzięki tobie jestem silniejszym i pewnym siebie człowiekiem.
Dziękuję ci. Dzięki tobie zobaczyłem rzeczy, których wcześniej nie widziałem. Dziś dzięki tobie doceniam bardziej tych, którzy są tego warci. Dziękuję, że zrobiłeś, zrobiłaś miejsce na to, co dobrego nadejdzie, ponieważ są ludzie, którzy w swoim, swoim postępowaniem robią wszystko, by odejść i trzeba im na to pozwolić. To była przyjemność, by cię wypuścić. Tylko proszę, zamknij za sobą drzwi. Dziękuję.
Ludziom nigdy nie będziesz w stanie dogodzić, spełnić ich oczekiwań. Zawsze będzie jakieś ale. Znajdują się w waszym otoczeniu tacy, którzy ranią, poniżają, dogad- dogadują, obgadują i się wywyższają. Myślą, że im wszystko wolno. Jeśli komuś nie podoba się wasza postawa, niech się sam za to obwinia. Jest to wina ich działania i będą dalej to robić, żeby poczuć się lepszym. Może daje im to jakąś satysfakcję, brakuje im wychowania, czy samotni i próbują y, na siebie zwrócić uwagę. Tego nie wie nikt. Dla nich, dla takich osób, mimo wszystko macie wielkie serce, ale jeszcze większy środkowy palec. Nie zapomnijcie jednak, że wszyscy jesteście wyjątkowo niezwykłymi osobami i nie musicie robić tego, co robione jest wam. Nie stawiajcie, nie stawajcie się odbiciem lustrzanym zła, bo szkoda tego całego waszego dobra. Może nie każdy miał swój wzór, może nie każdy był idealny, który uczył szacunku i kultury, ale z pewnością każdy miał możliwość nabywania wartości, którymi się do dziś kieruje. U mnie na przykład rodzice byli i są wyrozumiali, są przy mnie, kiedy jest mi źle lub kiedy się raduję. To wszystko jest dlatego, że rodzice, rodzina jest po to, żeby się wspierać. I są prawdziwi przyjaciele po to, aby po prostu wstrząsnęli mną, żebym po prostu nie czuł się osamotniony, żebym poczuł się wartościowy wśród życzliwych osób. Zawdzięczam wszystko moim rodzicom, przyjaciołom i rodzinie za to, że pokazali mi wart- wartości zgodne z którymi mogę żyć. Pamiętajcie, życzliwość zawsze wraca. Także pozdrawiam.